Tak naprawdę słowo to jest troszkę zapomniane i wiele osób, szczególnie młodych, kojarzy to bardziej z modą, a modystka jest to ktoś, kto zajmuje się modniarstwem. A cóż to jest modniarstwo? Jest to rzemiosło polegające na tworzeniu nakryć głowy, czyli modystka projektuje, zazwyczaj projektuje oraz wykonuje samodzielnie nakrycia głowy, począwszy od kapeluszy, przez toczki, czy różne ozdobne stroiki, opaski, woalki. Praca modystki wygląda, powiem, identycznie jak przed 100 laty. Moje formy, które mam w pracowni, są to bardzo, większość z nich są to formy vintage, które były używane przez modystki czy modystów przed wojną, po wojnie. Tak więc to wszystko się bardzo nie zmieniło i tak naprawdę cały czas się pracuje według tych samych metod, z tymi bardzo podobnymi materiałami, może współcześnie trochę mniej szlachetnymi, ale praca wygląda, podejrzewam, tak samo. Wielu osobom kojarzy się noszenie kapeluszy z taką fascynacją latami 20., okresem przedwojennym, tym, co minęło. W moim przypadku jest inaczej. Oczywiście lata 20., 30. były przewspaniałe i wtedy powstawały niesamowite, naprawdę bardzo oryginalne, czy by się powiedziało teraz odjechane nakrycia głowy. Ale dla mnie kapelusze, nakrycia głowy są możliwością wyrażenia siebie i takim bardzo modowym, myślę, dodatkiem, który pozwala pokazać swój styl i swoją osobowość. Bardziej tak to traktuję niż taką nostalgię za tym, co kiedyś było. Ja jestem osobiście bardzo współczesna i staram się, żeby moje nakrycia głowy korespondowały właśnie z tym, co się nosi czy na ulicy, czy na wybiegach i tak dalej. Wykonanie kapelusza łączy się z jego doborem do osoby, ponieważ nakryciem głowy można w sylwetce bardzo wiele zmienić, poprawić, dodać powiedzmy wysokości, czy odjąć kilogramów. To naprawdę nakrycie głowy daje bardzo dużo możliwości. Zaczynając pracę z nakryciami głowy, wcześniej nakrycia głowy kolekcjonowałam, ale no przede wszystkim pokutowało, szczególnie u nas w Polsce, takie powiedzenie beret, który jest bardzo wdzięcznym nakryciem głowy. Uważam, jest wspaniałym nakryciem głowy, można go bardzo różnie ograć, są różne formy beretów i jest przede wszystkim twarzowy. No to wiadomo, w Polsce mówiło się, że och, moherowy beret, także okrył się dużą niesławą. Ja bardzo chciałam odczarować moherowe berety i wydaje mi się, że trochę mi się to udało. Mam taki jeden wzór berecika z pomponami, dzięki któremu troszkę przetarłam szlaki, taką mam przynajmniej nadzieję.
Widzę, obserwuję, że czy na pokazach mody, czy w stylizacjach promowanych, czy w teledyskach nakrycia głowy, kapelusze, czy woalki, czy różne tego typu fikuśne nakrycia głowy wracają do łaski. Bardzo mnie to cieszy.